To klimatyzacja od Xiaomi i serio tego się nie spodziewasz. Bo w końcu da się znieść lato w Polsce. A przy tym zarówno w środku, jak i na zewnątrz jest cichutko. A dzięki zastosowaniu silnika inwerterowego, zamiast włączać się cały czas na full, płynnie reguluje moc. Dlatego jest też energooszczędna. No i ta klima ma wbudowane Wi-Fi, więc do sterowania oprócz klasycznego pilota służy też apka w telefonie. Tak, to ta sama, do której dodajesz oczyszczacz czy odkurzacz. W niej dostosujesz między innymi temperaturę, nawiew czy harmonogram. Albo sprawdzisz zużycie energii, czy ustawisz różne automatyzacje. I to wszystko możesz zrobić zdalnie, nawet z drugiego końca świata. Możesz ją też wpiąć w Google Home i sterować głosem. Wyłącz klimatyzację.
Okej, wyłączam urządzenie Mijia Air Conditioner Pro Eco dwanaście tysięcy B T U.
Z apki możesz też włączyć automatyczne czyszczenie wymiennika ciepła. Jednak co automatycznie się nie zrobi, to czyszczenie filtra. Ale jest to proste, bo wystarczy go tylko przemyć. Może tego nie wiesz, ale klimatyzacja potrafi też grzać zimą. A cenę klimatyzacji Xiaomi Mijia znajdziesz tutaj.